Powróciłem do piekła. Dla ciebie.
Siemano moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam do kolejnego poradnika z gry Diablo cztery. Znajdujemy się w suchych stepach. Poradnik dotyczy ołtarza Lilit. E, jesteśmy dokładnie w świątynia Zgnilizny. Już oddalam mapę. Oj, problemy. E, więc znajdujemy się w tym miejscu. No i tutaj mamy ołtarz do zebrania. Jeszcze raz. Dobra moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że poradnik przydatny. Trzymajcie się. Hej!